Dwustuletnia historia tej huty właśnie się kończy. Unia Europejska i poszczególne unijne rządy zaczęły wreszcie dostrzegać wartość i wagę własnej produkcji. Sama obronność rynku stali w Europie nie uratuje. Dzisiaj pojawiła się informacja, że ArcelorMittal Poland postanowił w tym roku zakończyć działalność i zamknąć Hutę Królewską w Chorzowie. Inaczej mówiąc, dwustuletnia historia tej huty, którą większość mieszkańców Śląska zapewne może kojarzyć jako Hutę Kościuszko, właśnie się kończy. Oznacza to, że dwieście siedemdziesięciu pracowników będzie musiało zmienić miejsce pracy. ArcelorMittal Poland zapewnia, że będzie się starało dla nich wszystkich znaleźć miejsce w innych swoich zakładach, a ma ich na Śląsku trochę. Produkcja Huty Królewskiej zmniejszała się z roku na rok, zamówienia były coraz mniejsze, natomiast starzały się również instalacje, w związku z czym coraz trudniej było, tak twierdzi ArcelorMittal, zapewnić ludziom bezpieczną pracę. W tej chwili produkcja Huty Królewskiej stanowiła mniej więcej około jednego procenta tego, co produkuje ArcelorMittal Poland. W ogóle dlatego postanowiono, że te elementy, które obecnie były tam wytwarzane, między innymi elementy infrastruktury kolejowej, czy też obudowy górnicze, zostaną przesunięte do innych zakładów, zajmą się tym inne walcownie, natomiast ta walcownia zostanie zlikwidowana. Sytuacja rynku hutniczego w całej Unii Europejskiej i w Polsce jest od wielu lat już bardzo trudna. Biorąc pod uwagę to, że w ostatnich latach drastycznie skoczyły w górę ceny energii, a walcownia jest to bardzo energochłonny zakład. Huta Królewska nie jest jedyną walcownią, która przeżywa tego typu kłopoty. Mieliśmy likwidacji w Europie w ostatnich latach dość dużo i wszystko wskazuje na to, że będzie ich więcej, bo co prawda administracja Unii Europejskiej zapowiada, że zrobi wszystko, żeby utrzymać tą produkcję i żeby wesprzeć przemysły energochłonne, w tym hutnictwo. Praktycznie nie dzieje się nic. Długość drogi regulacyjnej, którą mamy, to, że wszystkie państwa po kolei muszą pewne rozwiązania akceptować, oznacza, że wtedy, kiedy konkurencja z innych kontynentów już dawno działa, my dopiero podejmujemy decyzję na temat tego, co należałoby zrobić. W związku z czym utrzymanie produkcji hutniczej w Europie w najbliższych czasach wydaje się bardzo trudne. Na pewno plusem jest to, że Unia Europejska i poszczególne unijne rządy zaczęły wreszcie dostrzegać wartość i wagę własnej produkcji takich podstawowych materiałów jak stal. Natomiast na razie jeszcze wszystkie zapowiedzi nie do końca przekształcają się w praktyczną pomoc. Pewnym wyjściem jest to, że stal jest potrzebna przemysłowi obronnemu, ale to jest tylko niewielka część stali, która jest ogólnie produkowana. To jest niewielka część tego rynku, w związku z czym na pewno dla niektórych zakładów będzie to bardzo duża pomoc, natomiast de facto sama obronność rynku stali w Europie nie uratuje.